Hejo wszystkim, tutaj Tirex. I w tym odcinku porozmawiamy sobie o darmowych grach na Epic Games. Może te, które są teraz, nie są jakieś super duper, ale to, co będzie za... Jeżeli teraz to oglądacie za jeden dzień, no to robi to wrażenie. Czemu? Bo jest to Ark Survival Evolved. Według mnie jeden z lepszych survivali we świecie, do którego każde dziecko by chciało wejść. Czyli do świata prehistorii. Dinozaury, mitologię, wszystko, czego zapragniecie. I już za darmo za jeden dzień. Do 29 września. Najprawdopodobniej chyba ze czterema darmowymi DLC, gdyż ja kiedy brałem właśnie z Epica też za darmo Arka, to było już parę DLC na moim koncie. Jeszcze doszło ostatnio niedawno jedno DLC, które podobno też jest za darmo i jest to mapa stworzona przez fanów. Więc ja bardzo polecam tą grę. Mało w nią grałem dość, bo jest to dość pochłaniająca czas gra. Można grać samemu, można grać w koopie. W koopie jest świetna zabawa, więc naprawdę polecam. I w sumie Gloomhaven nie znam, ale może też być dość niezłą grą. Ale Ark Survival na pewno polecam. Przynajmniej weźcie ją do biblioteki. Nie musicie od razu instalować, ale warto mieć takie duże tytuły w bibliotece. Więc patrząc na jeszcze dalsze tytuły, na razie ich nie znamy, ale jutro najprawdopodobniej tak, więc jeżeli będzie coś ciekawego, to nagram o tym kolejny film. Więc ja się z wami żegnam, tutaj był Tirex i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!